Ej, dobra, bo akurat się maluję i muszę wam, muszę, muszę wam pokazać po prostu ten pędzel, bo to jest pędzel wielozadaniowy, rozumiecie? On jest do bronzera, właśnie sobie tutaj robię bronzer i ten puszek jest taki, on jest idealny, serio, on jest moim zdaniem idealny, więc patrzcie, najpierw się nim tutaj konturuję, proszę bardzo, czekajcie, tylko sobie dokończę. I teraz słuchajcie, będę nim sobie nakładać różyk. By the way, zajebisty jest ten róż. <laughs> Dobra, robię sobie tak, tu, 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 tu. Nawet go w żaden sposób nie ocieram, po prostu proszę bardzo. On tak pięknie rozprowadza te produkty, serio, to są takie chmurki, w ogóle się nie robią żadne plamy. Wszystko jest pięknie, idealnie, tak jak powinno być. No i tak naprawdę jakbym się uparła, to mogłabym jeszcze nałożyć nim puder yy, i rozświetlacz i w ogóle wszystko. Yy, szczególnie właśnie te mokre produkty. Ja uwielbiam nim konturować na mokro. Jest to pędzelek z It Cosmetics.